W Tarnobrzegu stanęła nowa budowla. Jest imponujących wielkości, widać ją z wielu miejsc i wyraźnie wpisuje się w krajobraz naszego miasta. To maszt telefonii komórkowej, który zdobi osiedle Miechocin. W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy w Tarnobrzegu powstały dwa maszty pięć G. Jeden znajduje się nieopodal stawów rybnych przy wiadukcie. Drugi całkiem niedawno postawiono przy rondzie imienia Mariana Ruzamskiego na osiedlu Miechocin. Kwestia lokalizacji anteny w tym miejscu była jedną z pierwszych spraw, którymi musiał zająć się Łukasz Nowak na początku swojej prezydentury. dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku doszło do spotkania z mieszkańcami, którzy wyrazili sprzeciw wobec proponowanej lokalizacji. Miasto wysłuchało tych głosów i wydało negatywną opinię na temat kontrowersyjnej konstrukcji. Problem w tym, że maszt miałby stanąć na działce prywatnej, wobec czego inwestor, Sieć Plus, złożył odwołanie od decyzji miasta do samorządowego kolegium odwoławczego. Jak się okazało, skutecznie. Miasto jednak nie zrezygnowało i zaproponowało montaż anteny na wieży ciśnień, która również okazała się być nieodpowiednim miejscem.
Niestety no, na pewną rzecz nie mogliśmy się zgodzić. Mianowicie e, oczywiście lokalizacja na wieży ciśnień byłaby najmniej kontrowersyjna, tak według nas, ponieważ jest to wysoki obiekt, który stoi, ludzie są, mieszkańcy są do niego przyzwyczajeni i e, lokalizacja masztów telefonii komórkowej na tym grzybie nie byłby pewnie kontrowersyjny. Przychód z tytułu e, lokalizacji takich nadajników byłby dodatkowym efektem. Natomiast nie mogliśmy się zgodzić na to, żeby, żeby wstęp do tej wieży ciśnień był przez niekontrolowany. Dlatego, że jest to obiekt krytyczny. Wieża ciśnień jest wieżą, która jest cały czas czynna i my, wychodząc naprzeciw, chcieliśmy, aby firma mogła ponosić jak naj, mogła nie ponosić wysokich, czyli ponosić jak najniższe koszty, aby nie musiała lokalizować kontenera na, przy samej, przy samej wieży. Wyraziliśmy nawet zgodę na to, żeby swoje urządzenia mogła wylokalizować w środku wieży na dole, natomiast nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby, żeby dostęp do tej wieży był niekontrolowany i tutaj, tutaj firma na to się nie zgodziła.
Pomysł z grzybem więc nie wypalił i w związku z tym szukano kolejnych rozwiązań. Sieć Plus przedstawiła interesujący ich obszar, jednak miasto nie dysponowało własnymi działkami w proponowanej przestrzeni. Z pomocą mogli przyjść właściciele sąsiednich działek.
Okazało się, że właściciel działki, na której maszt ma powstać, odkupił tą działkę od tej właścicielki i tutaj jakby ten ostatni element, który mógł powodować, spowodować, że ten maszt tam nie powstanie, no, niestety padł. Walcząc dalej, prosiłem, skontaktowałem również właściciela tej nieruchomości z mieszkańcami, którzy byli zainteresowani w bezpośrednim sąsiedztwie mieszkający, którzy byli też zainteresowani kupnem tej działki, ewentualnie od tego człowieka. No niestety tutaj też nie doszło to do, do skutku.
Maszt więc stanął i teraz, podobnie jak do grzyba, trzeba będzie się do niego po prostu przyzwyczaić.